Magiczna matrioszka. Matrioszka to rosyjski skarb. Matrioszka to piękna lalka, często wykonywana z drewna lub metalu. Składa się z dużej lalki stanowiącej artystyczną reprezentację popularnych świętych, przywódców politycznych oraz artystów. Otwiera się w połowie, by odsłonić podobne lalki, które z każdym otwarciem są coraz mniejsze. Istnieje wiele wariacji matrioszki, a pierwszą znaną inspiracją jest chińskie czarne pudełeczko zawierające w środku ziarenko ryżu. Za pierwszego rzemieślnika tworzącego matrioszki uważany jest Wasilij Zwiozdoczkin, który rzeźbił te lalki w 1890 roku. Pierwszym artystą, który je pomalował, był Sergiej Maliutin. Inspiracja wyszła od innego azjatyckiego tworu, japońskiej lalki w kształcie Buddy. Lalka zdobyła trzecią nagrodę na Światowych Targach w Paryżu w 1900 roku i została szeroko spopularyzowana. Jej wygląd i rękodzieło stały się współczesną częścią tradycyjnej Rosji. Turyści przybywają gromadnie, by nabyć kawałek kultury, a matrioszka jest popularną pamiątką. Zestaw matrioszek najczęściej wykonany jest z jednego kawałka drewna. Drewno pochodzi z różnych gatunków drzew, takich jak olcha, osika, brzoza oraz lipa. Olcha to rodzaj brzozy, który w magii silnie łączony jest z planetą Wenus. Drewno jest składane w ofierze wielu bogom i boginiom, w tym Afrodycie i Odynowi. Drewno brzozowe ma wypędzać złe duchy, zaś samo drzewo często wyrasta po pożarach. Osiki często powodują szeleszczące odgłosy przy podmuchach wiatru. Lipa świetnie nadaje się do rzeźbienia. Rosyjskie bajki. Ponieważ wiele matrioszek jest wykonywanych tak, by symbolizowały emocje, chciałabym podzielić się z wami kilkoma ulubionymi rosyjskimi baśniami. Baśnie stanowią świetny sposób, aby przekazać historie kulturowe, które doświadczył każdy. Historię i magię tego czasu. Być może pewnego dnia, podobnie jak ja, trafisz na matrioszkę i będziesz już wiedział, co oznacza ta twarz, historie za nią się kryjące oraz energia zawarta w drewnie. W ten sposób naprawdę poczujesz magię matrioszki. Baba Jaga. Według słowiańskiej legendy Baba Jaga to obrzydliwa stara kobieta. Sama jej nazwa oznacza matkę lub starą kobietę, podobnie jak rosyjska matrioszka. Jest złośliwa, pomaga tym, których darzy sympatią, tym zaś, za którymi nie przepada, szkodzi. Mieszka w magicznym lesie. Zaczarowany las znajduje się w środku dużej polany, zwykle głęboko pomiędzy drzewami. Z uwagi na swoją tajemniczość doczekała się wielu reprezentacji.
Kołobok. Kołobok to żółta sferyczna istota, która przypomina uśmiech. Posiada okrągłą, żółtą twarz i wiele wariacji. Kołobok, który jest tradycyjną słodką rosyjską potrawą, ożywa i ucieka. Po drodze napotyka na kilka zwierząt, które chcą go zjeść. Zwodzi każde z nich, śpiewając zmyśloną piosenkę. Tę bajkę można porównać do podania o amerykańskim piernikowym człowieku. Wasylisa Piękna. Pewien kupiec miał piękną córkę o imieniu Wasylisa. Gdy miała 8 lat, jej matka zachorowała na śmiertelną chorobę. Jako ostatni podarunek sprezentowała Wasylisie drewnianą lalkę wraz z instrukcją, by ją karmić i poić, gdy będzie potrzebowała pomocy. Gdy więc matka umiera, dziewczynka nie może się doczekać i zaczyna podawać lalce jedzenie i napoje. Lalka ożywa i zaspokaja Wasylisę. Ojciec żeni się ponownie. Tym razem kobieta jest niegodziwa i troszczy się tylko o swoje dwie córki, podobnie jak w przypadku amerykańskiego kopciuszka. Lalka pomaga Wasylisie wykonywać wiele rozkazów wydawanych jej przez złą macochę. Gdy ojciec Wasylisy wyjeżdża daleko za pracą, dziewczynka wpada w jeszcze większe tarapaty. Macocha sprzedaje dom i przeprowadza rodzinę głęboko do lasu. Światło w domu gaśnie i nie ma już więcej świeczek. Wasylisa zostaje wysłana, by zdobyć nieco światła. Trafia na chatkę Baby Jagi. Baba Jaga mówi jej, że musi zasłużyć na światło i wydaje jej polecenia. Lalka pomaga dziewczynie wykonać zadanie, gdy ta napotyka na trzech jeźdźców na koniach, z czego każdy reprezentuje dzień, noc i słońce. Lalka podpowiada dziewczynie, jak przejść przez wszystkie próby. Baba Jaga błogosławi Wasylisę i daje jej latarnię w kształcie czaszki wykonaną z węgla. Gdy dziewczynka wraca do domu, dowiaduje się, że na jej zastępczą rodzinę została rzucona klątwa. Nie uda się zapalić żadnej świecy ani światła. Węgielki w czaszce ożywają i wypalają cały dom ze wszystkimi w środku poza Wasylisą. Wasylisa następnie zakopuje czaszkę w lesie i udaje się do miasta. Diana Jackson Stinson, Unexplained Mysteries.com. Tłumaczenie i opracowanie Ivelios. Czytała Persefona.